Trwają prace budowlane przy Czworoboku. Monitoring kamerowy. Mają być trzydzieści osiem kamer podłączonych. Kamery mają być umiejscowane, umiejscowione w tych głównych takich punktach zgromadzeń publicznych, skrzyżowania, Park Kasztanowy. To tak między innymi w tych, w tych punktach.
Bardzo proszę, poprosił mnie o głos pan komendant. Bardzo proszę, panie komendancie.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. W związku z tym, że podjąłem decyzję o zakończeniu mojej pracy zawodowej, chciałem serdecznie z tego miejsca osobiście wszystkim Państwu podziękować. Był to y, okres y, pracy y, różnej, ciężkiej, y, ale zawsze nam się y, z mojego punktu widzenia współpracowało bardzo dobrze. Naprawdę jestem y, zadowolony i szczęśliwy, że mogłem z Państwem współpracować. Bardzo serdecznie dziękuję.